Jestem w drodze w tej chwili do sklepu e, ze sprzętem wodnym, czyli jachty, pontony, kajaki. Chcę zobaczyć e, nowy ponton z nowym mocowaniem na silnik. W tej chwili jadę autostradą. Ten sklep jest około sześćdziesiąt kilometrów od Londynu, może trochę mniej. Tak wygląda autostrada. W sumie jedziemy, poruszamy się w stronę morza, bo tam jest morze. No, mamy tu cztery pasy, ale są jakieś roboty publiczne, coś, ale nie widać w sumie nic, żeby to było ruszane, no ale jest pięćdziesiąt mil prędkość, ograniczenie i tak sobie jedziemy. Tak wygląda ten sklep. Sunsporta. Tutaj dwa modele mamy, ale potężnie napompowane. Super sprzęt. Sklep jest obszerny, mają tutaj ubrania. Gdzie są buty? Chciałem zobaczyć, jakie oni buty mają. O, fajne. O, super buciki. Specjalne na wodę. dwadzieścia sześć funtów. trzydzieści dwa. O, bajerka. Te są drogie, pięćdziesiąt funtów. Ale jakie leciutkie. To damskie, ale fajniusie buty. Ekstra. Wszystko mają. Kurczę, taki duży sklep na uboczu Londynu. Nikogo nie ma. Pusto. Tak jak w U S A. Na uboczach dużych miast. Gaśnice. Cholera. Koce przeciwpożarowe. No, jakie siodełka fajne. Uhuhu. I lekkie. Nie ciężkie. Kurczę, składane nawet. No, bajer.
Dużo chemii, oleje do silników, pompki do paliwa. O, Suzuki olej. Może bym tak wziął sobie jeden. Kosztuje szesnaście funtów, ale trzeba będzie... Aha, to jest mo-, e, Motula dedykowany, dedykowany do Suzuki, tylko teraz który? Czy ten dziesięć, gdzie to jest ten dziesięć W trzydzieści, czy dziesięć W czterdzieści, pierun cię znajdę. Kotwice. Jakie duże mają kotwice. O kurczę. Przemysłowe rzeczy. Fajnie się robi zakupy, chodzi, ogląda, jak nie ma dużo ludzi. A zupełnie jak nie ma, to już jest tak człowiek nieprzyzwyczajony. O, kalosze jakie. Super. Cztery dychy. Taki kalosz, ale wiosła nawet można sobie kupić. Ale wyposażony sklep, naprawdę luks. To są pompki. Wszystko mają. Kurteczki. Tu te nowoczesne kamizelki mi się podobają, ale taka kamizelka, z tego pamiętam, cena to około pięćdziesiąt funtów taka kamizelka. dwieście dwadzieścia ten kostium. Tu gadżetów od cholery jest. Gadżetów jest od cholery. Nie brakuje, jakie linki fajne. Tu jest nowy silniczek Hondy. Tylko że dalej to sama. Okej, okej, put me there, I take. Nowy silniczek Hondy, bardzo fajny. Tylko że w dalszym ciągu zrobili go chłodzonego na powietrze. Nie jest na wodę chłodzony.
Szósteczka. Dwutłokowe zaczynają się od ośmiu koni. To jest piątka. To jeszcze są to i wszystko jednocylindrowe. Proszę, kto by to się spodziewał? Co to jest? Kamizelka ratunkowa dla pieska. Nieźle. Szczotki do mycia pokładów. No tu drewniane wiosła. To już rękawiczki. Narty wodne. Boje do odbijania. Dobre, przydatne w śluzie. osiemdziesiąt funtów taki dwuosobowy. To jest jakiś ponton taki dziwny. To nie ponton, taka jakby poduszka do pływania. Ta siedemdziesiąt cztery. Fajna sprawa. Też ludzie potrzebują takich zabawek. O. Tutaj muszę pokazać kostki elektryczne połączeniowe do przewodów. Takich kostek to jeszcze nie widziałem. Ekstra. Fakt, że nie są tanie, dwanaście funtów, trzynaście taka długa. Ale wykonanie jest bajerka. Jakie szyny. Super. Nawet przełączniki specjalne mają takie. Wszystko jest. Tutaj piękna jest ta deska Yamahy. Śliczna, bardzo mi się podoba.
Basically, it's this across the back, and then it has a bracket like this that goes on. That's the idea of it, yeah. See, it's like, it's like that, and it's narrower. So it's a lot narrower.
Narrow.
Yeah, it's not like the, the one that's we call the wide beam.
Silniki elektryczne. Sunsport, proszę. Sunsport, firma, która produkuje moje, yy, moje pontony, robi też silniki elektryczne, nie wiedziałem. Tutaj jakiś silniczek. Ale mocowanie do, te, do klem to kurczę. Potężne.
Jest trochę sprzętu. Honda to chyba najlepsze pontony robi. Tu jakie fajne małe. Hondzinka. Ale ona trochę ciężka jest. Tu jaki elektryczny silnik. Ja nie mogę. Co to za silnik? Znawcy tematu to wiedzą. On musi być cholera silny. No. Tu jaki stworek fajny. Ale fajny. Kapitalny. Harley Davidson.
The uh, handles, they go on there up the top, through there, either side. That's the rubbers, and then that's it.
Yes.
The kayak sits on top, and you put the strap then over the top to hold it on.
Okay.
Oh, I'll put it up anyway in the shop, so it's then.
Mhm. This is base for kayak?
Yep.
That's base. Oh. Okay. Rubber.
Yep.
Mm. Give me good price for this one, please.
They're not cheap.
<laughs> Regular customer. <laughs> Not cheap. Mm. Hundred.
hundred and nine, yeah. So, but they are, uh,
Uh-huh. Aha. Block.
and then literally that goes, and if you put a bigger one on it like that, just an extra strap, that's it, goes in under like that.
Ah, I understand. Aha. The belt.
Yep.
Okay.
Yeah.
Tutaj mamy silnik Yamahy, też elektryczny. Facet mi teraz powiedział, że musi być sto dziesięć amperów minimum akumulator. Taki akumulator waży około dwudziestu pięciu kilogramów.
I mówić, że nie bardzo to się cieszy w Anglii popularnością. Lepiej taki malutki silniczek plus tam litr paliwa. Nie ma tej wagi. A tu nie ma tak, że jakieś pozwolenia, że trzeba ściśle na, na prądzie pływać, jakaś cisza. To jest, wiem, że dobra firma. Minn Kota, amerykańskie. Kiedyś czytałem na forum bardzo dobre silniczki. Nie wiem, czy tu ceny odzwierciedlają, ciężko to będzie porównać, ale bardzo dobre silniki markowe. Są bardzo dobre silniczki. Nawet takie sprzęty mają. No i zrobiliśmy zakupy, kupiłem bak paliwa, olej do silnika i taką linkę. Nie wiem, czy to jest Kevlar, czy coś. Podobnież bardzo mocna linka. Czytam teraz opis tej linki, którą kupiłem. Ona ma średnicę dwa milimetry i to jest Excel Racing model. Jestem zdumiony, bo ona ma średnicę dwa milimetry i tutaj jest napisane, że dwa milimetry średnica odpowiada dwustu dwudziestu czterech kilogramów, czyli dwieście dwadzieścia kilogramów powinna ta diablica wytrzymać? Coś niesamowitego. A trójka czterysta sześćdziesiąt trzy kilogramy. Szok. Koszt tej linki to jest jedenaście funtów. Eee, ten sklep nie jest drogi, naprawdę. Także przypuszczam, że w Londynie w innym sklepie to z piętnastaka będzie trzeba dać. Ale aż mi się nie chce wierzyć, że dwieście dwadzieścia kilo to gówno wytrzyma. Wzrokowo to aż razi. No zobaczymy. Ale ciekawie, ciekawe to jest. Tutaj jeszcze mają dziwny model cztery G jeden i trzy milimetra. No to jest prawie nic. I ona wytrzymuje dwieście siedemdziesiąt kilogramów. A tutaj model trzy i osiem milimetra sześćset dwadzieścia kilogramów. Ja cię kręcę. Ta firma widzę, że ma dobry patent na te linki. Tu widzę, że facet kosi trawę takim elektrycznym. Nawet, nawet. Cichutkie.
Proszę. Sobie radzi. Chcę teraz pokazać, jak jest spalanie. trzy przecinek siedem litra. Klimatyzacja jest włączona. E, prędkość tutaj, prędkość sto na godzinę, około stu na godzinę mamy. Fakt, że to jest autostrada. Przejechałem dwadzieścia kilometrów i no takie pala-, spalanie jest trzy przecinek siedem. Na odcinku już czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów spada do trzech i pół.